Cześć wszystkim, ja jestem Zuza i witam Was na kanale Zaksiążkowane.
Ja jestem Tola. Zaksiążkowane.
Przychodzimy dzisiaj do Was z TBR-em na resztę tego roku. Jak widzicie, przestałyśmy jednak robić te TBR-y miesięczne, ponieważ to jest za duży stres w naszym kierunku i my wychodzi na to, że i tak sięgamy po wszystko, tylko nie to, co jest w tym TBR-ze, więc postanowiłyśmy, że takich już nie będziemy robić, ale zostały 3 miesiące tego roku i generalnie pokażemy Wam książki, które są najbliżej w naszych planach czytelniczych.
To prawda. Dokładnie.
Co, kochanie?
3 miesiące?
Tak.
Jezus Marian.
Październik, listopad, grudzień, no.
O Bożenko, przecież to się dopiero zaczęło.
Już tutaj minął cały rok. Także słuchajcie, mamy po 10 pozycji, mamy nadzieję, że nam się uda do końca roku wszystkie je przeczytać, bo one są po prostu najbliżej w naszych czytelniczych planach. Także myślę, że bez zbędnego przedłużania zaczynajmy.
Zaczynajmy. Zacznę tutaj od książki, którą Zuzia zobowiązała się... Czekaj, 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 Zuzanko, powiedz mi kiedy.
W kwietniu?
To... Nie, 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 wcześniej, wcześniej.
Słuchajcie, ale ja się podpisuję pod tym TBR-em. Uwaga, strzelajcie! <laughs> Zgadliście.
<laughs> Na Ondel. Zuzia, jestem tobą rozczarowana. Jestem rozczarowana, że przez pół roku nie tknęłaś ani jednej strony.
A podobno to jest o wiele lepsza część niż Maresi.
Tak.
A Tola tego nie czytała, ponieważ podobno jest brutalne.
Tak. O Boże.
I ja chciałam to przeczytać najpierw, ale wiecie co, Tola się chyba zmęczyła.
Ja się zmęczyłam. <laughs> Ja się tobą rozczarowałam, jestem tobą zmęczona. Przeczytam to przed tobą, dlatego to ja mam to w TBR-ze, a nie Zuzia. Więc, no.
Jeżeli nie czytaliście Maresi, to co wy tu jeszcze robicie? Czytajcie Maresi.
No właśnie.
Bo Maresi była bardzo dobra, chociaż czegoś rzeczywiście w niej brakowało i podobno w Naondelu to jest już nadrobione.
Tak. Na Ondelu.
Kolejna również taka trochę chyba, tak?
Tak, tak.
Wspólna, czyli Niedźwiedź i Słowik Katrin Arden. Rosyjskie klimaty, baśniowe klimaty, rozmawianie z jakimiś...
Te.
Aha, to jest chyba o tym, że główna bohaterka, czyli Wasylisa, czy tam coś takiego, rozmawia z takimi właśnie jakimiś magicznymi stworzeniami i te stworzenia się obawiają, że zostaną zapomniane i znikną, czy tam zostaną coś takiego.
O nie, nie lubię, jeżeli... Nie lubię takich rzeczy, w sensie lubię, ale zawsze płaczę, więc nie.
Ale to ja się mogę też mylić, wiecie? Ja to nie ręczę za to, ale no zbiera to takie opinie, że słuchajcie, to musi być jakiś cud miód po prostu, bo same dobre rzeczy.
Okej. No, to prawda.
Także no.
Jutro 3. Jutro stoję od pierwszego maratonu, drugiego maratonu chyba. Więc no troszeczkę słabo, ale
Weny Tola nie miała.
nie mam samozaparcia, żeby to przeczytać. <laughs> Chociaż jest takie chude. <laughs> Chociaż jest takie chude. Muszę i chcę, ale nie chcę.
Nie możesz się zebrać, ale drugi tom, pierwszy ci się podobał.
Tak.
Trzeci może być różnie.
No. <laughs>
Zima naszej goryczy, czyli coś, co czytałam, to znaczy ja czytałam we wrześniu Steinbecka, Zaginiony autobus i bardzo mi się podobał i zaskoczyła mnie przystępność tej książki.
Ale ja tak wiedziałam, że tak będzie.
No to jesteś jakąś wróżką chyba, moją kochaną.
Tak. Tak.
Mua.
No.
I słuchajcie, jestem mega zaciekawiona, ponieważ nie ukrywam, że bardzo mnie urzekło to, co Steinbeck lub też Steinbeck, nigdy nie wiem, tam utworzył. I jestem bardzo ciekawa, czy to był przypadek właśnie tamtej książki, czy to jest taka jego jakby, wiecie, znak firmowy. Także no mam i będę czytać i chcę też przeczytać Grona Gniewu, ale ich akurat jeszcze nie mam.
Ten policzek nie dostał buziaka, to był buziak w powietrze przy moim policzku, bo czułam się zdradzona. <laughs> No, dziękuję. O wiele lepiej. Więc pójdźmy z grubej rury. Miasteczko Salem. To jest o wiedźmach. Wszyscy wiemy, gdzie się znajduje miasteczko Salem i co ono sobą reprezentuje. Wiedźmy. <laughs> Jeżeli ktoś nie wie.
Czarownicę prędzej.
Czarownice. Czyli kręci mnie to nieziemsko, w sensie to są moje klimaty. Ojejku, ale to ma takie, wiecie, lekkie strony.
Mały. Aha.
Nie mały druk nie. Więc no to są moje klimaty i mam nadzieję, to jest Stephen King i połączenie, mam nadzieję, że trochę tutaj umagiczni, to znaczy, że to nie będzie reportaż. <laughs> No w sensie wiecie, o co mi chodzi, że po prostu doda tutaj trochę horroru i Stephena Kinga.
No nie.
Więc zobaczymy, jestem bardzo ciekawa, jak to będzie wyglądać, bo idę na tytuł. Miasteczko Salem, czarownice, tyle wiem.
Czytać opis?
Nie. <laughs> No.
Player One, inaczej też znany jako Ready Player One, historia o wirtualnej rzeczywistości, bardzo znana i szeroko doceniana. Kupiłam ją całkiem niedawno i nie ukrywam, że bardzo, bardzo jestem jej ciekawa, ponieważ uważam, że może być bardzo dobra, choć chyba nie w moich klimatach, co nie zmienia faktu, że myślę, że ją dość docenię. No i co? Tyle, ja nie mam co nie mówić. To jest chyba młodzieżowa historia i był niedawno film, nic więcej nie wiem. Sorry, że jestem takim słabym recenzentem książek.
Pięć Królestw Brandona Mulla. W sensie to jest bardzo chwiejna pozycja, bo to będzie zależeć od mojego humoru i od mojego poziomu wolnego czasu, który może być różny. Trudno będzie mi się na pewno tego zabrać, więc to jest jak najbardziej bardzo chwiejna pozycja. I nie wiem, czy mi się uda, więc w zasadzie chciałabym, ale nie wiem.
Bo to jest autor, który napisał Toli Ukochany.
Beśniobor, tak.
Tak. I Smoczą Straż.
I nie wiem, tak. I nie wiem, czy ja nie jestem pewna, czy jestem w stanie tak zaufać Brandonowi Mullowi, jeżeli chodzi o inną serię.
Myślę, w sensie chodzi o to, że może cię to rozczarować po prostu.
Tak, tak i tak się, tego się obawiam, albo że coś, że bohater będzie drugim setem, czego mu nie życzę, a niestety po opisie tak wnikam, więc może być różnie.
Miłość w czasach zarazy Marqueza, klasyk literatury.
Pięknej chyba, czyli oczywiście nie ukrywam, że interesuję się tą pozycją już od dość dawna, natomiast po przeczytaniu 100 lat samotności, które w ogóle to zaraz rok minie, odkąd je czytałam, a ja nie wiem, kiedy ten czas upłynął, ale ja je czytałam już rok temu, które były świetną, natomiast bardzo wymagającą lekturą. Bardzo dużo mam ochotę na tego autora. Przeczytałam również Szarańcze i przeczytałam również Kronikę Zapowiedzianej Śmierci, więc to będzie czwarta pozycja tego autora, którą będę miała przeczytaną już niedługo, mam nadzieję. O fabule nie wiem, natomiast myślę, że sam tytuł dość sugeruje, co tu może być, a więc uwaga, będzie o miłości.
W czasach zarazy!
I tyle. Jestem jej bardzo ciekawa i to już powiedziałam setki razy, niedługo zabiorę to po prostu ze sobą do Poznania i przeczytam jej. I tyle.
Heart Comfort, czyli coś obowiązkowego, bo jak Zuzia o tym mówi, to moje serduszko staje się bardziej ciepłe i większe, więc no chciałabym je przeczytać i jest grube, ale mam nadzieję, że się wciągnę, co?
Ty to tak pobrudziłaś palcami?
Kiedy?
Teraz jak trzymałaś? Bo to jadła kabanosy przed chwilą i ja jestem pewna, że to od tego.
Jezus Maria. No tak, jestem temu winna. Więc no mam nadzieję, że będzie fajne i nie sądzę, bym się rozczarowywała, bo to prędzej Zuzia rozczarowywuje się książkami, które ja jej polecam.
A ja to czytałam i mi się podobało.
Tak, więc mam nadzieję, że po prostu będzie fajne.
Moja znikająca połowa Brit Bennett, czyli coś, co mam po angielsku, ale w Poznaniu, czyli The Vanishing Half, książka opierająca się na problemach rasizmu. I o tym, że są dwie dziewczyny urodzone w rodzinie jakby czarnoskórych, natomiast one, znaczy one są jakby pochodzą właśnie z rodziny czarnoskórej, natomiast one same są białe, w sensie białej skóry, tak? I jakby nie muszą przekazywać ludziom, że są czarnoskóre, ponieważ tego po nich nie widać. I jedna z tych sióstr idzie właśnie tą ścieżką, że znajduje sobie po prostu białoskórego mężczyznę i z nim zakłada rodzinę i nikt nie wie, że ona właśnie jest... Sorry, ten kot nas dzisiaj dobije. A druga natomiast zostaje właśnie w tym kręgu osób czarnoskórych i może być po prostu bardzo ciekawa i bardzo ucząca. My tu jeszcze mamy egzemplarz recenzencki, natomiast no już się nie mogę doczekać po prostu, aż to zostanie przez nas przeczytane.
Wracając do pana Brandona Mulla, mamy tutaj Smoczą Straż, część trzecią, którą ostatnio wyhaczyłam. Jestem z siebie bardzo dumna. W ogóle za dużo pieniądze, w sensie za 30 zł Zuzia by nigdy czegoś takiego nie zrobiła, no ale ja nie jestem Zuzią, ja nie mam ręki do książek, w sensie do szukania, do perełek i tak dalej. Więc no co, zaczęłam pierwszą stronę i zapomniałam, że Brandon Mull to Brandon Mull i że Brandon Mull potrzebuje na niego więcej czasu, więcej skupienia.
On się długo rozkręca?
Tak, i potrzebuje się wciągnąć, więc to nie jest na teraz, ale chcę do końca roku.
Skyward Brandona Sandersona. Mam również to wydanie po polsku, czyli Do Gwiazd, które jest znowuż w Poznaniu. Co?
Ładne.
Przecież widziałaś to setki razy.
Nie!
Co jest dobre, to to, że jeżeli mi się spodoba, mamy to po polsku, będziesz mogła przeczytać.
No, ale jeżeli ci się nie spodoba, to bez sensu.
Ale to jest sci-fi młodzieżowe o dziewczynie, która chce zostać pilotką statku kosmicznego, natomiast Jej ojciec był na wojnie i uciekł z tej wojny, zdezerterował, przez co został oficjalnie nazwany tchórzem i ona ma trudności, żeby dostać się do jakiejkolwiek szkoły czy tam czegokolwiek.
Pamiętam.
Historia bardzo ciekawa. Chcę ją przeczytać po angielsku, no bo zawsze lepiej czytać w oryginale. Natomiast to wydanie jest strasznie niefortunne, ponieważ jest takie bardzo zbite i jak się otworzy gdzieś na środku, to widzicie, jak mało trzeba, żeby złamać grzbiet. No tak, przecież nie będę czytać. Więc mam wersję po polsku i myślę, że sobie po prostu będę... Uuu! Nawet są takie ilustracje.
Well?
Myślę, że sobie będę tak po prostu zmieniać. Także no, to jest mój bliski TBR, ponieważ ja jestem bardzo ciekawa twórczości Sandersona, a jeszcze żadnej książki nie czytałam.
Tak. Ja też.
Dlatego w ogóle szybko pokażę może co od razu, bo mam tu drugą książkę Sandersona, którą również chcemy generalnie przeczytać obie, czyli Z mgły zrodzony.
Tak.
Fantastyka, jeszcze podobno młodzieżowa, chociaż też mnie już poprawialiście w komentarzach, więc ja nie wiem, komu wierzyć. Natomiast no, o dziewczynie, która jest jakby na ulicach mieszka i wiecie, jest taka, kradnie i w ogóle i musi sobie radzić, no nie wiem, z rzeczami na ulicy. <laughs> I znajduje w sobie jakieś magiczne zdolności. Podobno jest świetna.
Więc skoro ty powiedziałaś o dwóch, to ja też powiem o dwóch, nie będę gorsza. Zieleń Szmaragdu, czyli trzeci tom. Nie skończyłam drugiego, ale rereading, tak, bo skończę, mam nadzieję, więc na jak najszybciej chciałabym przeczytać Zieleń Szmaragdu, która jest nieziemsko gruba i nie wiem z jakiej racji.
Ale ma już w planach trzeci.
Jakby jest na pewno, no czekajcie, to ma
Mi się chyba to podobało najbardziej.
454, mam taką nadzieję, że bohaterka w końcu wydorośleje. I no co, zobaczymy. Mam nadzieję, że po prostu będzie fajnie. Bo Błękit z Szafiru, no potrzebuje lepszej części. <laughs> No, zobaczymy, jak już mówiłam. No i trzeci tom, który już zaczęłam, jestem na 50. stronie. Trzeci tom Żniwiarza. O, może jestem dalej, jestem na 106, przepraszam Was bardzo. Więc na razie podoba mi się koncept, który bardzo się różni od reszty żniwiarzy, które dotychczas czytałam. Oczekuję boomów <laughs> i w zasadzie tyle. Mam nadzieję, że po prostu będzie świetne.
Blood Heir, czyli książka, która jest książką bardzo intrygującą, natomiast ja nawet opisu jej nie pamiętam i czytać już nie będę. Pozwólcie, ponieważ nie chcę sobie też spoilerować i zasugerować. Nie mogę się jej doczekać z dwóch powodów. Strasznie podoba mi się jej wydanie, bo ono będzie bardzo wygodne do czytania.
No.
A po drugie, słyszałam na zagranicznym YouTubie, że ona jest naprawdę bardzo fajną fantastyką młodzieżową. Jak widzicie, dużo takich właśnie fantastycznych tu chyba pozycji mam, ponieważ jesień sprzyja takim książkom, mam wrażenie. Jesień to albo ciężkie klasyki, albo właśnie takie fantastyczne historie, w które po prostu się zanurzacie i nie chcecie nawet z nich wychodzić. Więc mam nadzieję, że mnie wciągnie.
Coś w tym jest.
Widzisz, mówiłam. Mam nadzieję, że mnie wciągnie i mam nadzieję, że będzie dobra. Też za dużo aż opinii nie słyszałam, w Polsce to chyba od nikogo. Natomiast no, Tyle.
Dam tutaj Geekerellę. Ja zaczęłam, Zuzia zaczęła i Zuzia skończyła. <laughs> Tak to wygląda, to jest streszczenie jakby mojego życia. <laughs>
I ja skończyłam i mi się bardzo podobało.
No.
To jest ta najśmieszniejsza część tej historii.
<laughs> Tak. I ja nie rozumiem. I nie skończyłam. Było fajne, ale nie miałam flow i nie umiałam. I teraz nie umiem wrócić.
Retelling Kopciuszka.
Przepraszam. Tak, przepraszam. Nie udało mi się. Chcę, bo mamy dwie kolejne części i <laughs> tak trudno. Ja przepraszam, że jestem taka wyduszona z energii, ale po prostu mówienie o książce, które mam przeczytać, to sprowadza na mnie nieprzyjemne myśli. I nie.
Bo nagle się okazuje, że w tym TBR-ze mamy 250 pozycji.
Tak.
Ja mam tyle w swoim TBR-ze na Goodreadsie.
No.
250, a nawet to nie są wszystkie książki, które mamy.
No. Masakra. Dlatego poza tym jestem zmęczona. <laughs> Więc no, mam usprawiedliwienie. Aha, okej.
Mesjasz Diuny. Tak się nazywa ta książka?
O Boże.
Tak. Mesjasz Diuny. Chcę przeczytać, bo chcę kontynuować Dune. Czy chcę czytać całą serię? Tego Wam jeszcze nie powiem i nie zaręczam. Nie podpisuję się pod tym. Natomiast chcę przeczytać ten drugi tom, bo nie ukrywam, że Duna została w moim umyśle i im dłużej upływa od tej Duny, to tym bardziej mi się wydaje, że była spoko, chociaż wiem, jak się męczyłam przy czytaniu. Także zobaczymy, jak będzie z tą, ale też ten film, który niedługo się ukaże, trochę mnie tak nakręca pozytywnie na tą serię, więc no, jestem ciekawa. Jeżeli czytaliście Mesjasza Diuny, powiedzcie, jak on wypada na tle innych części tej serii. Mam nadzieję, że dobrze. No i co? Mam jeszcze kolejne dwa tomy w ogóle, więc dlatego też wstyd byłoby nie przeczytać choćby jeszcze jednego. On jest tak samo przepięknie wydany jak pierwszy. Chcesz dotknąć? No, także to tyle, jeśli chodzi o Dune.
Jak chałba. Dotykaliście kiedyś chałby? Dotykaliście, wszyscy jedli chałbę. To taka chałba.
W ogóle bym tego nie skojarzyła z chałupą. Chałba się lepi. Ta książka się nie lepi.
No. <laughs>
Wspólna orbita zamknięta, czyli drugi tom A Long Way to a Small Angry Planet, Becky Chambers? Chambers? Kto wie.
A ty lubisz tamten.
Właśnie mi się tak za bardzo nie podobał, natomiast myślę, że winą...
No właśnie, tak.
Sorry za tą muchę. Myślę, że winą tamtego tomu, że mi się nie podobał, było to, że czytałam ją po angielsku i mało zrozumiałam, mówiąc szczerze.
Ja rozumiem.
Bo jak mówiłam w innym filmie, sci-fi po angielsku ma to do siebie, że jest po prostu ciężkie. I ten język jest zwykle po prostu gorszy i cięższy dla Polaka, więc no, ale mam drugi tom po polsku. Jestem bardzo ciekawa, chociaż też nie do końca pamiętam, jak się skończył pierwszy. Mimo że czytałam stosunkowo niedawno, bo chyba w maju, no to mam problem już z pamiętaniem, ale zobaczymy. Nie jest za grube, więc myślę, że mi się uda. No i co, słuchajcie, czy ty masz coś jeszcze? Nie, to wszystko. Także to tyle od nas. Mamy nadzieję, że film Wam się podobał. Koniecznie dawajcie nam znać, co Wy macie w tym TBR-ze i jeżeli czytaliście którąś z tych książek, co Wam tu pokazałyśmy, to też dajcie nam znać, ponieważ jesteśmy ciekawe i chcemy, jakby wiecie, wiedzieć, po co sięgać i na co mieć nadzieję.
Z ogłoszeń parafialnych. To jest ogłoszenie zupełnie nic nie wnoszące do waszego życia, ale chciałabym je ogłosić. Wiecie, na którą godzinę mam jutro do szkoły? 11.
<laughs>
Bo... <laughs>
To jest dopiero niezłe. Wiesz, że teraz zdołowałaś wszystkich, którzy mają na 7?
Tak!
Przepraszam. Przepraszam, chciałam być pozytywna.
No właśnie w ogóle.
<laughs> Przepraszam. Ale <laughs> mam jutro na 11 i wiecie, kto będzie spał do 10:30? <laughs> Ja.
Nie, bo masz autobus o 10.
Cicho! O 10:50. Więc tak, i cieszę się.
Cieszę się twoim szczęściem, aniołku.
Tak, to dobre szczęście.
Ja już jestem studentką, nie mam takich sytuacji. Ja mam inne sytuacje.
<laughs> Tak. Ale ty zawsze miałaś rozpoczęcia na 14.
To prawda.
<laughs>
No dobra, słuchajcie, to tyle od nas. Trzymajcie się ciepło.
Trzymajcie się zdrowo. Cześć!